Po, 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 po. I to bym dał na tak, żeby mnie wystrzelił z procy. O kur... To jest pod klipa, nie? Witam was, widzowie. Kolejny świetny, cudowny, niesamowity stream. Dzisiaj plan jest taki, że zastosujemy się do wszystkich porad kilku poradników, jakie na szybko znalazłem, o tym, jak wbić najwyższą rangę, jaką się da, jak wyjść z low elo. Mamy tutaj coś takiego, kilka zasad. Pierwszą jest wybranie sobie postaci, tutaj mamy trzy postacie oczywiście. Replay jeden dziennie oglądamy, najkrótszej gry, bo mi się nie chce. Dobra, przecież wiem, że i tak nikogo to nie obchodzi. Lecimy do pierwszej gry. 15 sekund? 15 sekund na grę. Czegoś takiego ja nie widziałem od chyba dwóch jebanych lat w tej grze. Może dlatego, że przez ten czas grałem w nią tak trochę. Dobra, banujemy. Co banujemy na dżungli? Warwick. Oj, Warwick, oj, Warwick. To jest postać dla psychopatów. Malphite jest zbanowany. Bierzemy Ekko. Co można zobaczyć? Życie miłosne Crazy Oliwki? What? Sprawdźmy to!
Czy uważasz się za drugą fagatę w internecie? Za kim ze świata internetu nie przepadasz?
My pod bombę lecimy ewidentnie. Co się składa na Ekko? Jakiś nowy item się niby składa na to chyba. Ululululu, jakie to ma statystyki posrane. Już się ktoś wyjebał? Jinx wygrywa. Kurwa, nie miałem tego robić, nie? Ale się Kurwa, nie. Nie! Ty, szybki clear ma na ten Ekko. Ja pamiętam zawsze, że ten Ekko miał strasznie niedługi clear. Ale tak mam wrażenie, że w miarę szybko się to robi. Kurwa, nie ma smite'a. Pomóż, pomóż! Ale to jest frajer, nie? Dobra, zabijacie? Zabijacie? Dobra, zabijacie ją chociaż. Dobra, to nie jest zła wyjebka ogólnie, to nie jest zła wyjebka. Na razie prędkość gry jest całkiem niezła, mam wrażenie, no. Za dużo się biłem już, już dwa fighty niepotrzebnie, szczerze. Free gold kolejny zebrany. Bierzemy to. 2-1, mega dużo golda, jesteśmy do przodu przed dżunglerem, 1900 golda. Taka jest taktyka na te gry. Dominacja, prędkość, ani odrobiny zastanowienia tutaj nie ma być. Okej, okej. Czemu Volibear jest taki OP? Mamy go. Mamy wszystko, co potrzebne. Dominacja absolutna. A ja flashnąłem? Przypadkowo. Nasz team też wygrywa, a to też nasza zasługa, tak, że my się nie wywaliliśmy chociażby bezsensownie na jakąś linii. Co w moim przypadku jest bardzo możliwe ogólnie. Bomba, bomba! R, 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 R! Kurwa, wyjebałem się. Jakim cudem?
Po, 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 po. Okej, nie? Ja biorę wszystko. No i kończymy. Free. Dziękuję bardzo. Nie musiałem nic robić w tej grze, dosłownie była ona za łatwa, ale prawda co prawda, to się mega wyfidowałem w niej. Nikomu nie dajemy honora, bo nie wkurwali. Jeszcze bangery lecą w tle, mi się to podoba. Musimy znowu zagrać Ekko niestety. Czemu Malphite jest znowu zbanowany? I to bym dał na tak, żeby mnie wystrzelił z procy. Tego pragnę. Naszym celem jest zgarnięcie jak najwięcej darmowego golda oczywiście. Nie przejmujemy się jakimiś petami, którzy już w tym momencie wypierdalają się. Oj, teraz możemy się zająć tutaj midlane'em. Spadam stąd! Żegnam, żegnam, lecę stąd, okej? Lecę stąd, okej? To było niebezpieczne. Szkoda, że nasz jebany toplane tak przegrywa, nie? Toplane jest taki OP, jak można tak przepierdalać na topie? No tutaj ewidentnie Irelia pobija rekord w byciu sack kokerem. Dawaj tą Lux. Dominacja. Daj. Możliwe, że to jest jedna z tych gier 33%, co nie da się po prostu w żaden sposób wygrać, ale będzie to dla mnie doświadczenie takie, że jak widzę Irelię, to po prostu muszę się poddać. Ale jej się akurat nie boję. Muteal. Kurwa, ta Irelia jest tragiczna, nie? To jest największy problem. Nawet to, że ona jest tragiczna, to nie ma żadnego znaczenia, bo tu my mamy kierować tą grę i taki jest ogólnie cel tego, żeby się nauczyć grać, ale pierdolona Irelia tak nafidowała, ja nie wiem, jak ja będę w stanie zabić tego Renektona, teoretycznie. Dziękuję bardzo. Kilek dla mnie. Kolejny. Jest szansa na to, żeby to jeszcze jakoś skierować. 15 minuta się czuję, kurwa, jakby to była 30, nie? Takie dymy tu się dzieją cały czas jakieś. Dobra, nie wiem, nie? Kurwa! O kurwa, no zostaw mnie. Tego to się średnio spodziewałem akurat. Ja pierdolę, jak oni są sfidowani wszyscy! Takie gry powodują, że aż chce się umrzeć. Nie mogę kliknąć jebanej erki, kurwa, mam kurwa stuna cały czas. Normalnie bym tu farmił, nie? Normalnie bym farmił, zrobił te trzy kampy i by było zajebiście. Tylko problem jest taki teraz, że oni mogą przyjść sobie i po prostu rozjebać nam mida całego i topa i wszystkie linie, więc muszę spróbować jakoś to odpuszować. Nie, i tak no nie jestem w stanie nic zrobić. Kolejny kit dla mnie, darmowy.
O kurwa! <laughs> Zero po prostu akcji na to. Mam zero, mam na to obrony. Ten Renekton jest tak nafidowany, nie jestem w stanie go totalnie zabić. Smok zaraz będzie trzeci zrobiony. Kurwa! Lux jest taka OP. Daj RK, RK, RK. To jest tak niesprawiedliwa postać, to jest tak kurwewsko niesprawiedliwa postać. Nie występuje tylko inno. Nie dało się tego zrobić. Pierdolcie się, wy kurwy jebane. Błagam, żeby tym razem można było wybrać Malphite'a, mam ochotę na coś totalnie no skillet. Tego, że Ekko do zbyt skillowych czempionów nie należy, to Malphite jeszcze bardziej. Kolejna przecudowna i świetna gierka. Tutaj kupujemy to, żeby być szybsi i zapierdalamy tutaj. No to będzie cudowna gra Malphite'em. Szkoda, że nic kurwa nie zrobię, bo cały team jest jakiś zjebany. Tanki, no bruzery, bruzerzy, tanki. No nie wiem, jakie będziemy mieli się przedostać przez ten tutaj kocioł. Nie mam bladego pojęcia, naprawdę. Spokojniejszy ten gameplay jest chociaż na tym Malphite'cie, podoba mi się to. Bo Ekko tutaj trzeba było napierdalać przyciskami, a tu wystarczy, że idziemy do przodu, lecimy z W, wbijamy tutaj oczywiście te kampy, klikamy zaraz smite'a i to jest chillout totalny, nie? To jest jak odpoczynek dosłownie. Dziękuję bardzo. No i po chuja tu pomagam, tak szczerze. O kurwa. O Jezu, co tu się stało? Ja pierdolę, co to kurwa jest, co mi wychodzi z tego jebanego gardła. Jestem jebanym gadem. Kurwa. No i go zabijają, oni zabijają coś tutaj? No zabijają. Nie wiem, jakim cudem jeszcze, że ich zabijamy, ale ten Smolder jakoś wyjątkowo dobrze sobie radzi, mimo tego, że... Kurwa, co to jest za item? <laughs> Co to jest za item? Jedyny damage tak naprawdę jest Smoldera, a on kurwa składa Spirit Visagę. Okej, nie jestem potrzebny, rozumiem. Wezmę, kurwa, nic nie wziąłem. Pyk. I kolejny świetny freewin, piszę do mojego duo partnera. Dobra, jednak jebać tego duo partnera, gramy jeszcze jedną. Czwarta gra dzisiaj, jeszcze ewentualnie jedną albo dwie zagramy potem z duo partnerem, który jest kurwa... Nie wiem, co on tam robi, ale chyba się <laughs> uczy XD. Cringe. Biorę na Fury, żeby jakiś mag był.
Temat spuchniętych jąder to zacznijmy od czegoś oczywistego. Wszyscy tutaj spermią do mnie, co jest w ogóle super.
Co kurwa?
A jedyni, którzy tego nie robią, to Mazurek ze Stanowskim, bo oni spermią sami do siebie.
Nie wierzę w to, jakie kurwa mega. Kolejna gra na Fury, tego jeszcze dzisiaj nie było, a mam ochotę na to na Fury, wiecie co? Co tu kurwa robi Talon, nie?
Co ty kurwa robisz? Co on kurwa robi? No nic kurwa. Kurwa, no nic, no nic, no jestem debilem, nie? Dobra. Co ja mam zrobić? Co ja mam kurwa zrobić na niego? On jest jednak mocniejszy ode mnie już. Okej. Okej, okej, ile bije, ile bije, to Anivia i ten. Powiem tak, co powiesz? Seks gejowski byłby lepszy niż ten jebany projekt? Wszystko byłoby lepsze kurwa niż studia, ja bym wolał się... Seks gejowski to jest sama przyjemność tak poza tym. Kogoś to na pewno uszczęśliwia. Więc nie może być tak źle. Czuję, że to jest kurwa mega zły pomysł, ale dobra, Leona jest OP. Idzie Talon, który zdycha. Pierdolę, idę ruchać ludzi na Summoner's Rifcie. No i kurwa klasa, nie? Ja też mam tych projektów chuj, teraz się okazało, że jeszcze więcej muszę zrobić. Ale wyjebane mam, szczerze. Będę robił ostatniego dnia. Okej, nie, spoko, ogólnie spoko. Oj, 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 ale ten Teemo to jest... I ten Talon też nie będzie za dużo robił. Talon mi się wydaje, że na Fury jest 10 razy gorszy potem, bo on ma ciężej dużo im wyłapać. Kurwa, no jebany grzyb. Herald Pustki się kurwa sam postawił. Kurwa, szkoda, że nie miałem żadnego spela już, bo to by był free. Teemo nie zginie, nie? Oczywiście, że kurwa nie, to jest jebany farciarz, narciarz, nie? O Boże. No tutaj zdechnę, ale jest git, jest git, jest git ogólnie. Ty kurwa, co ta Anivia odpierdala w ogóle? To jest, ona jest jakaś mega silna, jak na to, jakie ma itemki w ogóle. Strasznie. Okej, wszyscy zajebani. OP mam tego czempiona. Się tak dobrze skaluje szczerze w tym momencie. O kurwa, co za bomba była? Czemu tak się zdarzyło? Rock City Boy. Yeah, yeah, yeah. Rock City Boy.
Spoko. Kurwa, spalony. Spalony, kurwa. Kolejny niesamowity free win. O to już to w ogóle była dominacja totalna. Elo.
Elo.
Co, gramy? Ligę.
To.
Dzisiaj taka totalna dominacja na solo queue, nie? Polecam.
Polecasz? Spokojnie, zaraz naprawię.
Spoko, ja będę kierował teraz. Zostaję profesjonalnym graczem Ligi Legend. Mega. Już mi się kurwa nie chce, nie? Co podpierdalać? Oni was kurwa zamykają. Pozwalacie na to, żeby mi zajebali wszystko. Jestem już w pizdę pół minuty. Cudowna rozgrywka komputerowa. Jak ja bardzo kurwa kocham Ligę Legend. LOL, to jest moja kurwa pasja. Ja pierdolę kurwa, to ten bot odpierdala! Ja mi się już odechciało grać kurwa, szczerze.
Fajnie się na niego gra, nie powiem.
Teraz tam przyjdę akurat, to jestem w okolicy.
Teraz to ja nic nie zrobię akurat na niego.
O, tego zdominuję. Kurwa, moją pałą. Może niepozorny, ale zawsze przezorny.
Mówię tak, teraz on po prostu leci we mnie erką, nie?
No nic nie zrobię, zbyt tank jest. Co jest? Dobra, zginie. Może być. Tu nie wierzy. Dobrze wiedzieć, nie?
Ty, tepam tam?
Kurwa, nie żyję. Ja pierdolę, nie zdążyłem R-ki kliknąć. Nie, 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 nie. No ja pierdolę, nie, nie, nie! Nie wiem, szczerze, to Rel jest taka popierdolona.
O!
To jest dominacja, no. No wypierdalaj, nie?
Znowu.
Tak szczerze.
Nie, ja tego nie poddaję, to jest wina.
Solo Viego, S. Wy tam dajecie radę?
To... Nie wiem, czy nie musisz zaraz cofnąć, no nie, musisz cofać.
Dobra, wracam. Kurwa, jebło mnie. Muszę stworzyć pojedynek z jebanym szczurem.
O kurwa, nie mam many, ginę. Ja pierdolę, ale unlucky. Jakie cwe branie, nie? Obrzydliwe. A już się kurwa wyskalowałem. Kurwa, wydaje mi się, że moja postać jest totalnie chujowa na nich. Caitlyn też jest taka pojebana, aż sam sobie przypierdolił, nie? Ale postanowienie jest, żeby grać trzema czempionami tylko. Chociaż przez jakiś czas. Błagam, normalną grę proszę.
Co to jest za itemek?
Proszę normalną grę, w której nikt mi kurwa nie przychodzi 4 razy na niebieskie wzmocnienie. Dobra, zabijemy. Ale to close.
Wszystko przemyślane, kolego.
Tak się właśnie spodziewałem. Kurwa, co ty robi Jax? Pedofil, pedofil! Uciekłem przed pedofilem. Stuna mają?
Jednego, jednego, nie?
No. Idealnie.
Oni mają stuny ogólnie? Nie. Niepotrzebne. Ale Kongo tam jest. Myślę, czy tepać? Chyba nie.
Uff. Ja ginę. Lepiej nie mogłem jeszcze zagrać i tak. Ty kurwa, ja biję temu Mundowi.
Biegnij swoim Varusem, zakręć w topie.
Ile ja napierdalam temu Mundowi. Tego się opłaca kurwa farmić, nie? Nie muszę postawić Heralda, on się zaraz skończy.
Zapraszam na topa, jakby ktoś chciał.
Kurwa, co jest? O kurwa. O kurwa! O kurwa! To jest pod klipa, nie w chuj.
Chciał.
A, wyjebałem się od kurwa minionów.
Ty dziwko.
Kurwa. Ona jest taka mocna, naprawdę.
O kurde, ale mam problemy, stary.
Ja pierdolę, nie? Co to jest za czempion OP pojebany? No z tym się cały wypierdolił?
Przecież tu trzech było.
O Boże święty. Dostaję zawału.
Jak to się stało?
Kurwa, nie żyję. Kurwa, no naprawdę. Czemu tam były trzy osoby znowu? Co w mojej pierdolonej dżungli na kurwa ptakach robią trzy osoby? To jest moje pytanie. Nie wiem, nic się kurwa nie dało zrobić na taki team enemisów. Nic się nie dało zrobić. Nic kurwa, nic. Ja pierdolę no. Dobra widzowie, kończę streama. Jutro będzie Minecraft.